Przydrożne wierzby, symbol Mazowsza, powtarzam się, ale symbol tak. Ogławiane tutaj corocznie, wycinane. Tak były użytkowane, czy to nad Wisłą, Pilicą, niekoniecznie. Wysadzane pomiędzy, czy nad mniejszymi rzekami, czy wysadzane wzdłuż dróg. Kory używano na przeziębienia. Natomiast zobaczcie, ile tutaj jest. Tu jest raj próchnojadów i grzybów, i owadów, a poza tym jest to miejsce, gdzie można świetnie ukryć gniazdo. Dotyczy to wielu gatunków, chociaż ta już troszkę jest wiekiem zdewastowana, a wielu gatunków ptaków. Ja w takich miejscach znajdowałem, najfajniejsza rzecz, jaką znalazłem, to pójćka. I pójćki były związane kiedyś z takim krajobrazem i one występowały właśnie w takich alejach, bardzo często nad rzekami, tak jak tutaj, w alejach wierzbowych. Natomiast tuż nad samymi rzekami, jeśli były też takie głowiaste wierzby, znajdowałem też gniazda kaczek krzyżówek. Młode kaczuszki później sobie wyskakiwały, tak jak gągoły, z tej wysokości, no niewielkie, 1,5-2 metry. Nic im się nie działo i spacerowały grzecznie z mamusią do najbliższego zbiornika wodnego. Czy to była torfianka, czy kawałek jakiegoś cieku, rowu melioracyjnego. Tak przynajmniej u nas nad Pilicą było. Tutaj jest bliżej Narwi, czy też Pisy. No ale tych cieków tutaj nie brakuje. Wręcz jest ich dużo więcej niż u nas.